Kiedy rozstałam się z Dawidem, nie miałam pojęcia, że zakochał się w mojej siostrze Magdzie. Wszystko zaczęło się na rodzinnym grillu. Przez pół roku spotykali się za moimi plecami. Magda przeprosiła mnie dopiero 2 miesiące po tym, jak Dawid mnie zostawił. Zakładała, że jej wybaczę, bo przecież jesteśmy siostrami. W zeszłym tygodniu rzuciła okropną informację, zaręczyli się. A Dawid oświadczył się jej pierścionkiem, który oryginalnie był przeznaczony dla mnie. Pokazała mi go z dumą. Ogromny szmaragd z mojego ulubionego sklepu jubilerskiego w Krakowie. Poza tym pochwaliła się, że Dawid oświadczył się jej przy tej samej piosence, do której tańczyliśmy razem pierwszy raz na studiach. Dawid przyszedł na rodzinną kolację, żeby świętować. Kompletnie mnie ignorował, za to wylewnie zachwycał się Magdą. Nawet rzucił żartem, że w końcu jest prawdziwą kobietą, a nie ze swoją byłą. Gotowałam się ze złości. Mama zauważyła napiętą atmosferę, ale było tylko gorzej. Dawid co chwilę wbijał mi szpilę, chwaląc Magdę za to, że zawsze trafia z prezentami i przypominając nasze stare kłótnie. Kiedy mama przyniosła próbki tortów weselnych dla wszystkich oprócz mnie, Dawid zaśmiał się i powiedział: przecież jesteś na diecie, pamiętasz? To był koniec. Złapałam kawałki tortu i z pełną premedytacją rozmazałam je im po twarzach. W pokoju zapadła cisza. Starłam resztki kremu o ich ubrania, po czym tata wybuchnął śmiechem. Magda rzuciła się na mnie, zaczęłyśmy się szarpać, dopóki Dawid nas nie rozdzielił i nie zaciągnął mnie do innego pokoju. I wtedy stało się coś absurdalnego. To pocałował mnie i powiedział: uwielbiam, gdy jesteś zazdrosna. Zamarłam, a w drzwiach z niedowierzaniem na twarzy stała Magda.